Nazywam się Agata Machowska, jestem lekarzem stomatologiem od prawie 20 lat. Prowadzę studio stomatologiczne Agmadent w Krakowie. Nasz gabinet leczy pacjentów w każdej dziedzinie stomatologii. Wykonujemy leczenia z zakresu stomatologii zachowawczej, czyli na przykład wypełnienia, poprzez zdecydowanie trudniejsze sprawy, jak leczenia kanałowe. Leczymy zarówno pacjentów, którzy przychodzą do nas ze skomplikowanymi problemami periodontologicznymi, implantologicznymi. Zajmujemy się leczeniem osób starszych, czyli implantoprotetyką w przypadku bezzębia. Bardzo często jest to dosyć duży problem wśród naszych pacjentów, którzy chcieliby funkcjonować i żyć normalnie, jednak brak zębów im na to nie pozwala. Możemy stworzyć tutaj protezy, które będą oparte na implantach i które będą funkcjonowały tak jak zęby naturalne. Zajmujemy się leczeniem implantologicznym, zarówno w przypadku pojedynczych zębów, kiedy to pacjent przychodzi do nas z problemem i może w ten sam dzień wyjść z nowym zębem i pięknym uśmiechem. Zajmujemy się leczeniami skomplikowanymi, czyli kiedy odbudowujemy braki wszystkich zębów u pacjentów starszych. Jesteśmy zespołem, który prężnie działa i współpracuje również z wieloma specjalistami zdalnie, to znaczy telemedycyna pozwala nam na to, dzięki temu współpracujemy ze wspaniałym gronem ortodontów. Zajmujemy się osobami, które chciałyby ładnie się uśmiechać, czyli zajmujemy się stomatologią estetyczną. Leczenie estetyczne to na przykład licówki, korony, rozwiązania, które powodują, że nasze zęby stają się proste, ładne, naturalne. Dzięki temu nasi pacjenci mogą wyglądać młodziej, być bardziej atrakcyjni. Zmieniamy uśmiechy naszych pacjentów, co robi na nich największe wrażenie. Serdecznie zapraszamy do Agmadentu wszystkich, którzy marzą o zdrowym i pięknym uśmiechu.